Najtańsze ogniwa na rynku czterdzieści osiem i pół dolara, co daje sto osiemdziesiąt złotych około. Marka Cornex, trzysta czternaście amperogodzin pojemność nominalna, a realna trzysta trzydzieści. To są nowe ogniwa, żadne odświeżane, nowe ogniwa, które możecie zamówić z Chin. Również w podobnej cenie są Lisheny za pięćdziesiąt jeden dolarów, ciutkę droższe, ale mają w pełni działające kody Q R, dlatego dla osób, które chcą mieć naprawdę super ogniwka, polecam Lisheny, ale są z Chin. Moi drodzy, nie jest ważne, gdzie kupujecie ogniwa. Ja Wam tu, w tym miejscu polecam akurat te najtańsze Cornexy, które zostały sprowadzone do Polski już pewnie w ilości dwadzieścia tysięcy sztuk, sprawdziły się, ale to Wy wybieracie, gdzie kupujecie i jaką markę wybieracie.